Jestem Matek Kyty, a to jest kolejny odcinek z Brawl Starsa. Dzisiaj była premiera. Tak, tej gry dzisiaj była właśnie premiera, co ja gadam, aktualizacja. <clears throat> No i dzisiaj chciałem, w sumie sam nie wiem, co w tej aktualizacji pozmieniali, dlatego chcę z wami to zobaczyć. Myślę, że dobijamy Bulla na 20 rangę. Przynajmniej bym chciał. Co wiem, rabunek prezentów. Proszę nie. Uf, nie. O, dwa bóle. Na pewno w tej aktualizacji, jak wchodzimy do gry, jak jest to jakby intro, to wtedy się zmieniła muzyczka. W sensie to ile procent wczytywania gry jest, nie? O nie. Uważaj, uważaj, uważaj. Do mojego powrotu. Nie. Nie, bo on mnie zamroził. Najgorzej. No nie, ten gadżet nigdy mnie denerwuje. A Bull sobie nie wiadomo po co wziął soczek. Bum! Nieudany wjazd. Ale najważniejsze, ja mam misję, żeby wziąć... Och, ja wam pokażę nawet tą misję. No. Dlatego ja chcę tą misję właśnie zrobić. Może ja starcie solo wezmę. Jak tam się dziś czujecie?
Ach. Nikogo nie widzę, może to i lepiej. To ma być jeszcze jeden ból. Jeszcze. Mówię jeszcze, no bo jeszcze. Ach. Szóste miejsce będzie chyba -1, mi się wydaje, albo 0. -1, tak. Zagraj ponownie. Dobra, mam dwa na razie cuby. 3. Może będziemy mieli 4. Raczej to Rosa weźmie. Rosa, Rosa. Rosa, Rosa. O nie. Ona mnie goni. Nie, dobra. Odpuściła sobie, bo już się skończył soczek. Nie, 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 nie. Proszę nie. Uff, nie. Szóste znowu nie, piąte chyba miejsce to będzie +0. Nie, +2 aż. Dobra, jeszcze jedna runda. Żeby odcinek nie był długi, bo nie chcę, żeby się długo montował. Oh no. Może ta Jackie mnie nie odkryje. Ach, ten ból. Ja gadam, jaki ból? Jak on miał bu? Bobu. O, kolejny soczek.
O, kolejne. O, kolejny. No, ja mam, ja. Kolejny. O nie, o nie, o nie, o nie. Ach. Ale trzecie miejsce dobrze, plus 7 chyba, nie? Plus 6. Dobra, słuchajcie. Jeżeli wam się podobało, piszcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie. Ja dzięki za oglądanie. Cześć.